Witam Was w nowym roku. Roku takim kalendarzowym nowym, <laughs> ponieważ rok trwa już od września. Jest to rok numerologiczny numer 9. Ja dzisiaj Wam opowiem trochę dla osób, które tutaj odwiedzą mój kanał, dla których ta energia ściągnie tutaj, co jest warte zastanowienia, co jest warte zwrócenia naszej uwagi, być może na co tej uwagi nie zwracamy. To oczywiście jest bardzo ogólny wgląd. Nie chciałbym tutaj, żeby ktokolwiek się czymkolwiek sugerował. Pamiętajcie, że nasze życie to jest droga poszukiwania i odkrywania tego, jak sobie usprawnić nasze życie i w jaki sposób przerabiać pewne lekcje, a te lekcje przerabiamy właśnie również zgodnie z numerologią, więc mam nadzieję, że ten rok pomoże wielu osobom pozamykać różne kwestie, które są porozpoczynane w waszym życiu indywidualnym. Wy macie całkowity wpływ na swoje życie. O, tutaj już mi coś leci, ale jeszcze nie czuję, że to się potasowało. Wy macie całkowity wpływ na swoje życie, możecie decydować o tak lub nie, <laughs> a tak lub nie determinuje później konsekwencje podjętych przez Was wyborów. I Wy na pewno jesteście teraz w ferworze walki życiowej, jeśli chodzi o, i tutaj widzę, że tak, że wy drogie koziorożce, jesteście tutaj mocno doświadczane mentalnie. I wiecie co? I tutaj widzę, że jeszcze jakbyście nie były gotowe do końca na zmianę. I nie jesteście gotowe z racji tego, że to wy nie chcecie. Jesteście mocno czymś zdeterminowane. Mocno, mocno tutaj. Nawet nie bierzecie pod uwagę, że może zmiana nastąpić, drogie koziorożce. Pamiętajcie, te koziorożce, które mnie słuchają. Być może dlatego pojawicie się tutaj na kanale Pracowni Naturologii Społecznej, żeby to usłyszeć i to być może Wam pomoże w zmianie. Wiecie, ja pamiętam, że kiedy zacząłem interesować się tarotem, czym jest w ogóle tarot i że jak jeszcze 20 lat temu, jak były takie początki tarota, to ludzie mówili, że to się nie sprawdza, że coś tam. I bardzo dobrze, tarot nie ma się sprawdzać, tarot ma ostrzegać, tarot ma dawać wgląd Na co należy zwrócić uwagę i co trzeba przepracować. Jeśli ty posłuchasz rad i wskazówek, to nie dopuścisz do pojawienia się sytuacji, która będzie dla ciebie niewłaściwa. I to jest prawidłowe działanie tarota. Jeżeli ty jesteś osobą bardzo leniwą życiową i będziesz czekać, aż tarot się sprawdzi, to znaczy, że czekasz do ostateczności. Nie? I to jest wtedy niefajne. I po to się robi karty tarota. Ja też, wiecie co, mam bardzo duży dylemat i to wiecie już pewnie z moich nagrań. Czy robić karty, czy nie robić, żeby ludzi nie sugerować, żeby im nie robić takiego trochę neurolingwistycznego programowania, nie? Natomiast wiecie co, to polega na tym, że ty masz swój rozum, ty masz swoje podejście, ty masz swoje osobiste sytuacje, to może z tobą rezonować lub nie. I to każdy człowiek powinien podchodzić do tego z dystansem. Natomiast w pewnych momentach jest tak, że ta komunikacja wewnętrzna zawodzi i nie potrafimy sami sobie odpowiadać na pytania. A wy, drogie koziorożce, macie tutaj, u was się początek roku zacznie bardzo mocno. Dziewiątką, widzicie jak to wygląda, nie? Coś umiera w zarodku. Coś jest bardzo przytłoczone, wasze myślenie, wasza głowa jest nafaszerowana tymi wszystkimi mieczami, czyli negatywnymi myślami. To jest tak, że wy zamiast udać się, bo ta karta wyszła w takiej pozycji, wy zamiast udać się w nowe, to wy rozpamiętujecie coś bardzo. I mówicie, ja zostanę w tym myśleniu, ja zostanę w tej dziewiątce, takie w ogóle 6 i 6, wyszło 9 i 9, bo szóstka odwrócona to też dziewiątka, nie? Tutaj tak to widać. Więc wy jakbyście nie chciały opuścić tej dziewiątki. Pamiętajcie, dziewiątka numerologiczna, wy, drogie koziorożce, nagromadziłyście bardzo dużo. Bardzo dużo, a to też z racji tego, że wy jesteście znakiem zimowym i wy bardzo dużo przemyśliwujecie ogólnie. Wy nie jesteście osobami takimi mocno ekstrawertycznymi, więc w waszych głowach dzieje się naprawdę mnóstwo. I teraz to wygląda na to, że wy jakbyście powiedziały, nie, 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 droga dziewiątko, ale nie zakańczaj mi tego myślenia, bo co ja będę robić, nie? Ja nie chcę wyruszać w nowe. Szóstka mieczy mówi, wyrusz w nowe, zostaw to, co stare, zostaw tą dziewiątkę mieczy. Po co ci ona? Po co ci to myślenie? Po co ci te przygnębiające sytuacje? A ty mówisz, na złość mamie odmrożę sobie uszy i będę dalej myśleć, nie? I nie zmienię koła fortuny, no bo po co? No bo po co?
Skoro ja mogę jako koziorożec uparcie robić swoje, uparcie zostawać w takiej impotencji życiowej, gdzie to wszystko sprawia, że ty bijesz się z myślami i ty płaczesz nad niepowodzeniami, nad tymi wszystkimi niefajnymi decyzjami, które gdzieś tam w życiu sobie przyszło ci podjąć. I widzisz, jakbyś, drogi koziorożcu, celowo robił wszystko, czy robiła wszystko, żeby się umartwiać. Żeby się umartwiać. Trochę jakbyście w czerwcu zaczęły zdawać sobie sprawę, że to już nie jest dobry moment przy tej ósemce kielichów, nie? Że te emocje, które wy otrzymujecie, to one nie są do końca takie, jakie was satysfakcjonują. Że jednak fajnie by było wyjść z tego, bo to jest, zobaczcie, to jest to samo. Serce i umysł, nie? U was serce i umysł jest na podobnej częstotliwości, na podobnej wibracji. Z racji tego, że wy nie do końca chcecie tej transformacji. Transformacja zaczyna się tutaj. Od tego, że wy dajecie swojemu umysłowi przyzwolenie na to, że chcecie wyjść z pewnej sytuacji, która jest dla was niekorzystna i emocjonalnie was dołuje. Natomiast lipiec już się zapowiada trochę inaczej. Jakbyście, drogie koziorożce, wychodziły z takiej stagnacji i nabierały sił, nabierały innego trochę spojrzenia na to, że nie musicie już być w odosobnieniu, że nie musicie dłużej być w takiej rekonwalescencji, że wy możecie się wziąć do działania poprzez wybór, zdecydowanie się na zupełnie coś innego. Tutaj ta dwójka monet mówi, że zawsze są dwie drogi, zawsze są dwa wybory. Tylko od nas zależy, którą drogą pójdziemy i co pożegnamy w naszym życiu. U Was tutaj zdecydowanie, bo z racji tego, że Wy jesteście żywiołem ziemskim, tutaj jest pokazanie, że Wy chcecie bardziej jednak pójść w kierunku materialnym, materialistycznym bym wręcz powiedział. Że to Wam da zadowolenie i spełnienie, niekoniecznie w miłości, jako w partnerstwie, aczkolwiek może być, bo tutaj ten rycerz może mówić o jakiejś osobie, ale jeśli będzie to osoba, to wy się skupicie na kimś, kto jest kogo tak naprawdę nie ma w związku, bo zarabia dla was pieniądze. I wynika to z tego, że wy gdzieś tutaj macie jakiś zawód, mocny zawód w sercu i wy nie do końca wierzycie w strukturę, jaką miłość jako rodzina jest. Że jest to wszystko na takim niepewnym gruncie, niestabilnym gruncie, że partner zawsze może coś tam zrobić, że zawsze może cię zawieść, że to się może rozsypać, że i wy, drogie koziorożce, tak nie za bardzo. A mówię dlatego, że na końcu wyszła karta kochanków odwrócona, jakbyście nie wierzyły w instytucję dobrego partnerstwa i miłości. Ale wiecie, skąd się to, drogie koziorożce, bierze? To się bierze z tego, że wy znacie samych siebie. Wy stawiacie sobie bardzo wysoką poprzeczkę i wiecie, że często, zresztą tu jest tak pięknie ta koza pokazana, nie? To jakbyście wy same wsiadły jako znak materii, żywioł ziemi, jakbyście same wsiadły na tą kozę, jakbyście byli, to jest właśnie to, co teraz zacząłem mówić, że wy znacie siebie, swoją naturę, że bardzo wysoko stawiacie sobie poprzeczkę i często wam samym trudno jest tą poprzeczkę przekroczyć, przeskoczyć, a co dopiero innym ludziom, którzy mają iść razem z wami. I to jest wręcz, słuchajcie, niemożliwe. I albo tutaj wy się jawicie jako osoby, które idą całkowicie w samotności, w swoim kierunku i to wam daje zadowolenie i szczęście, jako właśnie tą dziewiątkę. To jest też lipiec, sierpień, wrzesień. Ok. Wrzesień jest przełomowym miesiącem, bo poniekąd tak, jakbyście, wiecie co, byli skonfrontowani. W marcu przyjdzie sytuacja, to jest marzec, w marcu przyjdzie sytuacja, kiedy los i tak odwróci wam historię. Bo wiecie, to jest tak, że na poziomie kolektywnym u wielu osób będzie dochodziło do takiego czegoś, co ja nazywam skokiem kwantowym. Skok kwantowy odbywa się właśnie w takich cyklach numerologicznych, które zmieniają bieg wydarzeń, a ten bieg wydarzeń zmienia się co 9 lat. Żebyśmy mogli wejść w dziesiątkę, nie? Czyli w koło fortuny. I teraz wy, drogie koziorożce, nawet nie chcąc, bo wy tutaj ewidentnie nie chcecie wyruszyć w coś nowego, los wam powie, no niestety, ale wszystko jest zmianą, w naturze wszystko ma swoje cykle, nawet jeżeli te cykle często gdzieś tam nie są w pełni perfekcyjne, jak wiosna, lato, jesień, zima, to mimo wszystko wędrówka słońca zawsze jest perfekcyjna. Nie? To tylko to, co się dzieje na Ziemi, jest często to, że mamy na przykład wiosnę zimną, albo deszczową, albo jesień słotną i tak dalej. Natomiast słońce zawsze jest w tej samej wysokości, jest w tym samym cyklu, planety krążą w dokładnym odstępie czasowym i tak dalej.
W związku z tym nieważne, czy wiosna jest słoneczna, ona i tak przychodzi, ponieważ wysokość słońca na niebie określa przyjście lub odejście danej pory roku. I tak samo się zadzieje u Was w marcu. Wiecie, w marcu przychodzi wiosna, więc kończy się wasze królestwo, tak naprawdę królestwo zimy. Wy kochacie zimę. <laughs> Teraz widzę. Wy kochacie zimę, to jest wasza zima. Wy uwielbiacie być często w trudnych sytuacjach i sami sobie stwarzać te sytuacje. Jeżeli na przykład byk czy bliźnięta powiedzieliby wam, czy rak, powiedzieliby wam, ale dlaczego ty się, jak można żyć w takim masochizmie mentalnym, to wy nie będziecie rozumieć tej osoby, bo dla was to nie jest masochizm. Dla was to jest coś bardzo fantastycznego. Wy lubicie samotnie, wy lubicie często ponarzekać sobie i to malkontentstwo sprawia, że wy nie możecie w nim być cały czas. Los wam tutaj rzuci coś, co będzie kazało wam wyjść z tego malkontentstwa i zacząć realizować swoją energię w zupełnie inny sposób. I wrzesień jako pewna manifestacja później nowego roku pokazuje się, że wy wchodzicie w nową energię. Że wy wręcz bym powiedział, jesteście zadowoleni z tego, jaki obrót przybierze wasza sytuacja. Możecie tutaj zmienić pracę. Ja bym tutaj wręcz obstawiał, że znajdziecie jakąś fajną pracę, zajęcie. Ewentualnie, tak jak powiedziałem, człowieka, z którym nawiążecie bardzo specyficzną relację. Ona może nie być mocno romantyczna, ale to może być stały związek, trwały związek, na zasadzie biznesowej bym bardziej powiedział, nie romantycznej, bo ta romantyczność u Was gdzieś tutaj nie do końca istnieje. Dobrze, to dla Was wyciągnę z tej talii radę jeszcze taką ogólną, jako podsumowanie. Pamiętajcie, że to jest tylko ogólne spojrzenie na ten rok. <laughs> W tym roku może się zadziać tyle rzeczy, będzie tyle pełni nowiów, zaćmień i tego wszystkiego, że nie można stwierdzić, że to jest <laughs> wyrocznia. Mam nadzieję tylko, kochane koziorożce, że wy tutaj usłyszycie coś, czy usłyszałyście coś, co gdzieś wam tutaj da możliwość, da wam możliwość pomyślenia nad czymś, nie? Zainspiruje was do czegoś i rada. O, tym razem cesarzowa wyszła w pozycji normalnej, u strzelca wyszła w pozycji odwróconej, czyli wy, drogie koziorożce, poznajcie swoją naturę, wejdźcie w swoją naturę, nie bójcie się też tej swojej natury, nawet jeżeli ona jest chłodna i wysoko poprzeczkowa, to pamiętajcie, że nie musicie mieć drugiego człowieka, który będzie skakał tak samo jak wy. Wy możecie to robić dla samej czystej swojej, <laughs> jeszcze raz, dla czystej satysfakcji dla samego siebie i mając świadomość, że drugi człowiek nie musi być na równi z wami, to wam da odpuszczenie. Ja tutaj też tak widzę jako odpuszczenie szukania sobie idealnego kandydata, który będzie idealny, jak ja na przykład, nie? Wy jesteście bardzo... Trudno mi nawet użyć słowa na was, koziorożce. Bo perfekcyjność to też nie jest do końca. Może w swojej wizji, w swoim jakimś tam zamierzeniu tak, tacy perfekcyjni, nie? Ale bardziej mocno indywidualni. I wy wiecie, że ludzie tacy nie są jak wy. Trudno jest drugiemu człowiekowi być jak koziorożec, szczególnie jeżeli jest z ciepłego znaku zodiaku na przykład, nie? Z innej pory roku, więc to jest inna mentalna osobowość. Wy, drogie koziorożce, rada dla was, bądźcie w swojej naturze, szanujcie swoją naturę i również to, że nie każdy musi rozumieć waszą naturę. To jest takie przesłanie dla was. Mam nadzieję, że pomocne. Pamiętajcie, że zawsze możecie do mnie napisać na naturologia@protonmail.com. Chętnie z Wami porozmawiam, jeśli potrzebujecie wsparcia. Ja zajmuję się zarządzaniem zasobami ludzkimi, również czymś takim jak potencjały i talenty. Pomagam ludziom zbierać w nich samych informacje o nich samych, <laughs> o Was samych, żeby móc ewentualnie dojść do jakiegoś konsensusu, żeby życie stało się przyjemniejsze dla każdego. Dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że subskrybujecie mój kanał. Jeśli nie, to zachęcam, można to zrobić w tej chwili. Będę tutaj Wam zamieszczał jeszcze odnośnie takich wydarzeń jak właśnie przesilenia, jak pełnie nowie i inne ciekawostki, które już niebawem będą na kanale się pojawiały. Tymczasem pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za obecność, dziękuję za Wasze komentarze. Życzę Wam oczywiście wszystkiego owocnego, wszystkiego pięknego, żeby Wam się darzyło, żeby Wam się dobrze żyło i żebyście byli szczęśliwi w tym, jacy jesteście i co robicie. Pozdrawiam i do usłyszenia.